Zainfekowany. Dobra gra. Powodzenia. Siła. Tak. Nie. Toast. Minerały. Złote minerały. Gaz. Kupa.
Co?
Gówno.
Ej, wiecie, że ja się w ogóle nie mogę poruszyć?
Czemu przez ping?
Mam tekstury zepsute?
Oj, oj.
Ja w ogóle nie mogę wyjść ze swojej bazy.
Ja chyba zaraz będę próbował, póki coś niczego nie ogarniam.
Been waiting on you. Affirmative. Orders received.
O kurde. O, zepsuta tekstura, siema.
That's fine.
Ale ta mapa jest zwalona.
Upgrade complete.
O w dupę, bardzo mnie bije.
<laughs> Ale jesteś śmieszny, Howorus. Korzystam z tego.
Ale co on do mnie przyszedł? Lolz.
Jeden, kto może tutaj zagrać, to Howorus, bo Howorus może mm, się teleportować, co nie?
Jak to?
Ano. Mam takie fajne rzeczy.
Hmm?
No, rzeczywiście, no to fajnie.
Mhm.
Co jest? Co to jest? Co jest?
Co?
Co do... Co? Co?
Co ty robisz?
Co to jest?
<laughs> Czemu ty masz przesuwać? Co to jest?
Co to jest?
To są koszary jakieś?
Nie wiem.
Ty, się, ty możesz przesuwać swojej T T?
Co?
A w ogóle nie pytaj, skąd wiem, co się u ciebie dzieje.
Bo ja właśnie zmarnowałem dosyć dużą część swoich zapasów, więc tak, no pozdro.
Kurczaki pieczone, nie mogę niczego zrobić teraz.
O kurde, co to jest? <laughs> To jest opętany.
Czekaj chwilę, czy ja mogę zrobić coś takiego jak...
O Boże, to jest świetne.
Co oni teraz zrobią? No pokażcie mi, co zrobicie. Ciekaw jestem. Uuu. Uuu.
Gdzie jest armia budzika?
I tak pewnie nic z nią nie zrobi, bo nie ogarnia tego, jaka, jaka jednostka jak dobra jest.
Ale fajne gówno. O w dupę.
Co to było? Howorus?
Tak?
Jesteś ściekiem.
Ale ja nic nie zrobiłem.
A to budzik był. Tak?
Co on zrobił?
Zaatakował mnie ściek.
W jaki sposób?
Nie wiem. Poszło kilka jednostek chyba, ale nie zauważyłem, bo tak szybko poginęły.
Dobra, przyszła pora na zwiedzanko.
W którą stronę idziesz na zwiedzanko?
Research complete.
W moją pewnie. Ale ja jestem na niego przygotowany, nie ma.
Śmieć!
A, do ciebie poszedł. Ale ty śmieciem jesteś.
Ale zanim mi cokolwiek rozwali, trochę potrwa.
X D.
Hej, budzik.
Retreat.
<laughs> Co to ma być? Budzik? Mógłbyś śmieciu przestać? I tak tego nie zdejmiesz.
Potrzebujemy więcej wespanu, weź pal gumę.
Ale zabawa.
Nie, nie zabawa.
Hop. Retreat.
Whoopsie daisy. Tak, wiem, kto mi tam zależy.
Jezu, ty jaki debil.
Co, budzik? A co zrobił?
Tak. Ty wiesz, czemu to robi?
Ale co on zrobił, a nie czym on zrobił?
Finished learning.
No czekaj, on się wraca, głupi. Gdzie on jest? Czy on nie żyje? Nie, on żyje. Co ty robisz?
Dobrze, w końcu.
Okej, to teraz to Sadzia.
Nie nakładam majtek dziś, wolno się czuję, bo wolno mija jak, a jak.